Okej, dobra. Ostrość. Dobra, jest. Dzisiaj pogadamy o ważnej rzeczy w piwowarstwie, jakim jest again. W tym odcinku pogadamy o ważnej kwestii dotyczącej piwowarstwa domowego, a jest nią poziom pH, czy to zacieru, czy to brzeczki. Jest to rzecz ważna i teraz Wam powiem dlaczego. Piwowarzy domowi często olewają aspekt pH zacieru czy też brzeczki i tym samym zamykają sobie drogę, możliwość do stworzenia lepszego piwa. Ja nie będę Ciebie kłamał, ja też dosyć często olewałem ten właśnie aspekt. Nie mierzyłem pH, ufałem po prostu temu, jakie pH jest pH wody. U nas woda ma 7,4. Podczas zacierania te pH spadało zazwyczaj w okolicach 6, 5, 8, coś takiego. No ale to nie są super warunki do tworzenia piwa. Można to wszystko poprawić. pH tak naprawdę możemy kontrolować na kilku etapach podczas tworzenia piwa. Jest to zacieranie i właśnie przy zacieraniu jest najwięcej tych aspektów, gdzie można poprawić piwo. Jest brzeczka i jest już gorąca brzeczka i jest zimna brzeczka, czyli już przed samym zadaniem drożdży. No i pierwszym ważnym aspektem, na który wpływa poziom pH, w tym przypadku zacieru, jest aktywność enzymatyczna. Podczas zacierania działają dwa bądź nawet więcej enzymów, ale dwa nas interesują i tymi enzymami jest alfa-amylaza i beta-amylaza. I ich zadaniem jest rozbicie skrobi, czyli cukru złożonego na cukry bardziej proste, maltoza, dekstryny. Do tych cukrów właśnie mogą się dobrać drożdże, mogą zjeść ten cukier, traktują to jako pożywienie i produkują nam wtedy piwo wraz z całym bogactwem smaków, aromatów, które się tam znajdują. No i te enzymy mają też mogą mieć optymalne środowisko do pracy. No i z badań wynika, że najlepiej jak brzeczka, jak zacier ma pH między 5,2 a 5,5. Jest to optymalny zakres, w którym właśnie te enzymy są najbardziej aktywne i przerabiają tej skrobi najwięcej w jak najkrótszym czasie. I dzięki temu, dzięki właśnie sterowaniu pH podczas zacierania, dajemy im możliwość tego, żeby przerobiły jak najwięcej skrobi na cukry prostsze. Kolejnym aspektem, na który wpływa poziom pH, jest przenikanie tanin do piwa. I te taniny mogą przechodzić na dwóch etapach. Mogą przechodzić podczas zacierania, bo łuska zboża, zbóż zawiera właśnie taniny. No i podczas gotowania, bo chmiel również je zawiera. Taniny są też w innych produktach, często roślinnych, na przykład herbata.
Także jak używasz herbaty, to też trzeba uważać, żeby za dużo tych tanin nie przeszło, no bo taniny powodują, że piwo jest takie bardziej szorstkie, goryczka jest ściągająca, no i generalnie jak one są mocno wyczuwalne, no to piwo jest dużo mniej przyjemne w odbiorze. I tutaj jeżeli chodzi o poziom pH, jaki jest dobry do tego, żeby tych tanin przechodziło jak najmniej, bo już ustaliliśmy, że ich nie chcemy mieć, no to trzeba trzymać ten poziom poniżej 6, żeby te przechodzenie tanin było ograniczone, biorąc pod uwagę przedział pH z pierwszego aspektu, czyli aktywności enzymatycznej 5,2, 5,5, to też jest dobry przedział do tego, żeby tych tanin przechodziło jak najmniej. Czyli tu już znajdujemy taki właśnie sweet spot, jeżeli chodzi o poziom pH, jest to między 5,2 a 5,5. Następna rzecz, która jest zależna od poziomu pH, to jest utylizacja chmielu. No i tu w tym przypadku mówimy o pH gorącej brzeczki, bo wtedy właśnie wrzucamy chmiel, który ma nam dać goryczkę. I tutaj czym wyższe pH, tym lepsza utylizacja chmielu. Co tu jest utylizacja? No w wolnym tłumaczeniu to jest wszystkie alfa-kwasy, które znajdują się w chmielu. Zanim oddadzą nam goryczkę, muszą zostać zizomeryzowane. No i ta izomeryzacja jest zależna oczywiście od temperatury. Tutaj mówimy, jak w przypadku gotowania to jest 100 stopni. No i drugim aspektem, od którego zależy izomeryzacja, utylizacja, jest właśnie poziom pH. Czym wyższe pH, tym ta utylizacja jest efektywniejsza, czym mniejsze, tym gorsza. Czyli w wolnym tłumaczeniu wyższe pH, więcej goryczki, niższe pH, mniej goryczki. No i tu uwaga, więcej goryczki, czyli na pierwszy rzut oka lepiej? Niekoniecznie, bo musisz pamiętać, że czym wyższe pH, tym więcej tanin, które również są w chmielu, przechodzi do brzeczki. No i ta goryczka robi się gorszej jakości, robi się ściągająca, robi się bardziej taka harshy, czyli taka ostra, agresywna. Tego nie chcemy, czyli kolejny argument, żeby brzeczkę już po filtracji również trzymać poniżej pułapu 6 pH, czyli znów jesteśmy tutaj przy tym poziomie 5,5. Kolor piwa to kolejna rzecz, na którą ma wpływ poziom pH. Czym niższe pH, środowisko bardziej kwaśne, kolor będzie jaśniejszy, czym wyższe pH, tym ciemniejszy. Podczas gotowania brzeczki tam zachodzą reakcje Maillarda, jak wiesz, i wynikiem tych reakcji jest powstawanie melanoidyn, które właśnie powodują, że barwa brzeczki piwa jest ciemniejsza.
I właśnie tutaj na ten aspekt trzeba uważać w przypadku tworzenia piw jasnych. Jeżeli nasza brzeczka będzie miała zbyt wysokie pH, te reakcje Maillarda będą zachodziły szybciej, będzie ich więcej i w efekcie tego kolor będzie ciemny, a przecież nie chcemy mieć, powiedzmy, witbira, który będzie koloru, powiedzmy, ciemnozłotego, bo będzie nie w stylu i będzie słabo wyglądał po prostu. Także tutaj na to też trzeba uważać i tutaj ten poziom 5,5 jest jak najbardziej spoko. Widziałem zdjęcie, gdzie było porównanie brzeczki gotowanej przez 15 minut. Brzeczka o wartości pH 5,5 i 6,5. Ja Wam zaraz może pokażę zdjęcie. To kolor jest bardzo, bardzo zauważalny. Jest w przypadku pH 6,5 dużo ciemniejszy. Dobra, byliśmy przy kolorze, to teraz klarowność piwa. I tutaj na to też ma wpływ poziom pH. Kurczę, tyle rzeczy, na które ma wpływ pH. Czym niższe pH, tym mamy szansę na bardziej klarowne piwo. Mówię tutaj oczywiście o tej klarowności, która będzie z samego słodu, bo wiadomo, jak walniesz jakieś drożdże, które dobrze flokują albo które źle flokują, czyli się unoszą, albo dasz po prostu ekstremalne chmielne zimno, to i tak tam będzie piwo zmętnione, hazy, ale mówimy tutaj o takim przypadku, gdzie właśnie pH ma wpływ na klarowność gotowanej brzeczki, bo przy niższym pH dużo lepiej zbijają się białka, powstaje ten tak zwany przełom. Jak mogłeś czasami zauważyć, że takie kłaczki pływają. To jest właśnie efekt tego, że te białka się zbijają i one zbijają się lepiej przy niższych pH. Badania mówią, że najbardziej optymalnym pH to jest 4,9, ale tutaj bym się już nie bawił w obniżanie do takiego poziomu. Ten poziom powiedzmy 5,2, czyli ta dolna granica tego naszego już ulubionego przedziału 5,2, 5,5 byłaby całkiem spoko. No, często jej jeszcze nie mamy, bo jak mamy gotową brzeczkę, to powiedzmy jak jest te 5,5, to musisz wiedzieć, że w czasie gotowania przez jakąś godzinę te pH spadnie i ona spada tak z właśnie 0,1, 0,2 pH, czyli pod koniec gotowania powinniśmy mieć coś około tego 5,2. Będzie to dobre pH do tego, żeby się właśnie te białka zbijały i żeby mieć szansę na dużo klarowniejsze piwo. Innym aspektem, też dosyć ważnym, na który ma wpływ pH już zimnej brzeczki, jest to, że drożdże lepiej czują się w kwaśnym środowisku, oczywiście bez przesady, no gdyż w takim środowisku lepiej przyjmują pokarm, mogą szybciej wystartować, a co za tym idzie, szybciej opanować środowisko, wypierając inne bakterie czy wypierając inne bakterie, które mogą nam naprodukować syfu w piwie. Okej, dobra. I oprócz tych wszystkich czynników, które wymieniłem, które mają niewątpliwie wpływ na jakość oraz postrzeganie gotowego piwa, jest jeszcze jeden bardzo ważny aspekt, na który wpływa pH i jego poziom, a jest to właśnie to, że w kwaśnym środowisku poniżej 4,5 pH nie rozwiną nam się złe bakterie, patogeny, które mogą być niebezpieczne dla zdrowia. I właśnie stąd widać, że piwo jest dosyć bezpiecznym trunkiem, bo już sam gotowy trunek ma zwykle poniżej 4,5 pH, ale tutaj jest taki aspekt, że jak warzysz na przykład piwa kwaśne, gdzie drożdże dodaje się po kilku dniach, bo wcześniej działają lactobacillusy, które mają nam zakwasić brzeczkę, no to ta pierwsza doba jest bardzo kluczowa, żeby nic tam się złego nie stało. Jeżeli robisz piwo kwaśne i nie obniżysz na początku pH poniżej 4,5, poniżej 4,6, bo 4,5 to już jest właśnie ten bezpieczny poziom pH, no to zwiększasz ryzyko rozwinięcia się w brzeczce jakichś złych rzeczy, o których mówiłem przed chwilą. Także dlatego zaleca się podczas warzenia piw kwaśnych, że jeszcze jak się nie doda drożdży, po dodaniu albo przed samym dodaniem lactobacillusów, żeby tą brzeczkę obniżyć pH do 4,5, żeby właśnie zwiększyć bufor bezpieczeństwa naszego piwa. No i tu jest właśnie też w przypadku warzenia piw bez lactobacillusów, żeby drożdże, których używasz, Saccharomyces cerevisiae, były świeże, żywotne, dobrej jakości, żeby jak najszybciej wystartowały, bo jeżeli zaszczepiasz brzeczkę, która ma powiedzmy 5 pH, czyli dosyć nisko, ale jeszcze nie jest to pułap poniżej 4,5, no to jak te drożdże będą startować 2 dni, zanim się zacznie fermentacja, no to zwiększasz bardzo ryzyko tego, że coś tam się rozwinie innego i może popsuć Ci piwo albo nawet zagrozić Twojemu zdrowiu. Nie chcę mówić, że życiu, bo mam nadzieję, że nie, ale tu trzeba pamiętać o tym właśnie, żeby jak najszybciej dodać jak najwięcej, jak najżywotniejszych drożdży. No, z tym jak najwięcej. To wszystko zależy od stylu, także, ale chodzi o to, żeby fermentacja ruszyła jak najszybciej, najlepiej do 12 godzin od dodania drożdży. Wtedy możesz być prawie pewien bezpieczeństwa, że nic tam się nie rozwinęło, bo drożdże zaczynają opanowywać środowisko w tym Twoim wiaderku. No i jak one zaczynają pracować, to automatycznie pH brzeczki się obniża, możesz sprawdzić. No i jak spadnie już do tego poziomu 4,5, no to możemy czuć się bezpiecznie. Dobra, jak widzisz, sporo jest tych aspektów, na które ma wpływ pH. Tak naprawdę o wszystko to trzeba dbać.
Możecie zapytać jeszcze, dobra, wszystko wiem, a jak mam obniżyć pH brzeczki zacieru? Możesz wykorzystać w sumie trzy specyfiki. Ja używam kwas fosforowy, można używać kwas mlekowy, a można też używać słodu zakwaszającego. Wszystkie te trzy metody działają, są sprawdzone, musisz wybrać swoją. Ja używam kwas fosforowy, on jest oczywiście dopuszczony do stosowania w produktach spożywczych, takim jak niewątpliwie jest piwo. Także wybór należy do Ciebie. A jeżeli chodzi o dawkowanie, ile masz tego dodawać, no to musisz sam ogarnąć po pierwsze, jakie masz pH wody, jak ci ustala pH zacieru, no i ile masz dodać, powiedzmy, kwasu mlekowego czy fosforowego, tak żeby pH ustalić w tym sweet spocie, czyli między 5,2 a 5,5 pH. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o ten teoretyczny odcinek, który traktował o poziomie pH. Dajcie znać, jeżeli podobają Wam się takie teoretyczne pogadanki, to może zrobimy takich więcej. Dobra, tymczasem żegnam się, na razie.